Cześć, witajcie na kanale Ugotuj to z Thermomix. Ja jestem Mikołaj, a to mój młodszy brat.
Filipek.
Dzisiaj przygotujemy dwa napoje, jeden z pomarańczy.
A drugie z pietruszki.
Na początku przygotujemy napój z pietruszki. Do naczynia wsadzamy półtorej cytryny. Dodajemy dziesięć gałązek pietruszki. Dodajemy pięćdziesiąt gram cukru. Zakładamy pokrywę. Ustawiamy obrót dziesięć i miksujemy przez minutę. Dodajemy osiemset gram wody. Zakładamy pokrywę. Ustawiamy dziesięć sekund, obrót trzy. Nasz napój jest już gotowy. Wystarczy przelać go tylko do dzbanka. Teraz zrobimy napój z pomarańczy.
Wkładamy pomarańcze. Dodajemy jedną cytrynkę. Dodajemy cukier.
Zakładamy pokrywę i ustawiamy obrót dziesięć. Dodajemy sześćset gram wody. Pokrywę. I ustawiamy obrót dziesięć. Drugi napój jest już gotowy, wystarczy go tylko przelać do dzbanka. Wystarczy tylko kilka składników, żeby uzyskać napój w Thermomix. I jak? Który Wam się najbardziej podoba?